Cześć kochani, witam Was na moim kanale. Ja jestem Kinia, a Ty kto jesteś?
Też.
On też jest Kinia. Słuchajcie, jesteśmy w Gdańsku koło Ikei, zakupki. Przyjechaliśmy po prostu na zakupy, bo od jutra jest taki lockdown, można powiedzieć. Są zamknięte galerie i w ogóle przyjechaliśmy ostatni dzień na zakupy. Widzę moją furę już. Idziemy, idziemy, mam tu kalendarz. Taran, taran, taran. Otwórz się sam. Otwórz się sam w samochodzie, uwaga. O, no i zarąbiście. Siedzę już w furze, słuchajcie, wydaje się, że jest mega ciemno i dopiero 17 godzina. Już jest tak ciemno. No i co, czekamy teraz na moich rodziców, bo oni gdzieś tam jeszcze chodzą na zakupach. W Ikei nic nie ma, myśleliśmy, że będzie, wiecie, coś świątecznego, już coś takiej kolekcji, ale nic, nic, nic totalnie nie ma. No cóż, gdzie chcemy jechać? Starbucks, Starbucks, Starbucks?
Do Starbucksa.
Jej! Wróciłam do domku. Do widzenia. Ogółem to już jest trochę późno, bo już jest po 23. Ja już dawno wróciłam z Gdańska z rodzicami. Rodzice zostali w domu, byłam teraz z Michałem. Pojeździliśmy się, spotkaliśmy się tam z jego znajomymi. I co, idę do domu, mogę wam pokazać, co kupiłam, słuchajcie. Słuchajcie, jak wiecie, zbliża się dzień singla. Nie musicie być singlem, żeby na tym skorzystać. Na AliExpress będą trwały ogromne wyprzedaże, bo za granicą ten dzień singla jest mega, mega popularny. U nas w Polsce to dopiero wchodzi. No i z tej okazji przychodzę do Was, jak kupić i żeby pieniądze oczywiście wróciły do nas, te, które wydamy. Bardzo dużo rzeczy na AliExpress będzie mega przecenionych, więc warto, żebyście sobie zrobili już teraz listę zakupów, co chcecie zakupić. Co zrobić, żeby część pieniędzy z tego, co wydamy, wróciła do Was? Już Wam mówię. Przedstawiam Wam serwis cashbackowy Letyshops. Co to jest cashback? Czyli wydajemy pieniądze i jakiś procent tych pieniędzy wraca do nas na konto. Proszę bardzo, macie tutaj podgląd na moje konto na Letyshops. 2824 sklepów z cashbackiem. Nas najbardziej teraz będzie interesowało oczywiście AliExpress. Proszę bardzo, mamy AliExpress, przechodzimy do sklepu, mam też wtyczkę, podlinkuję Wam oczywiście wtyczkę i wszystko. Przechodzimy do sklepu, już Wam pokazuję, jak to wszystko wygląda. Cashback do 5% na AliExpress jest aktywny. I przechodzimy, tadam. Ta wielka promocja na Ali trwa od 11 listopada do 13, więc kochani, róbcie już teraz listę zakupów i oczywiście wszystko kupujmy przez Letyshops, żeby jakaś część pieniążków nam wróciła. Już Wam na szybciutko pokażę, jak to wygląda. Wchodzimy sobie, mamy AliExpress, Woman Fashion, wchodzimy sobie, o proszę bardzo, sukieneczki patrzymy. O, spodobała mi się ta sukienka, wchodzimy w nią. Mamy sukienkę, mamy cenę i wszystko i spójrzcie na to, wyprzedaż rozpoczyna się 11 lipca o 9. <gasps> Ty, ale będzie przeceniona fajnie, dobra. Już Wam pokazuję, mamy tutaj wtyczkę w prawym górnym rogu, mamy takie L i tutaj pokazuję, co widzicie. Zwrot gotówki został aktywowany, czyli wszystko, co kupimy za pomocą tego, jak się zalogujemy, zainstalujemy wtyczkę, to wszystko dokładnie nam wróci. Teraz mamy 5%. Spójrzcie, 5% akcesoria mobilne, 1% i tak dalej, i tak dalej. Spójrzcie, pojawia nam się tutaj takie też okienko i to Wam pokażę, czy sprzedawca na przykład nie podniósł ceny specjalnie i nie oszukuje za pomocą Letyshops. Też to oczywiście możecie sprawdzić. Widzicie, nawet była obniżka ceny, wszystko tutaj macie. Pamiętajcie, że pieniążki trafią na Wasze konto z Letyshops, potem możecie sobie to przelać na przykład na konto bankowe. Także ja już sobie robię listę zakupów na tą wyprzedaż na AliExpress. Ja uwielbiam AliExpress i zawsze robię zakupy z Letyshops. No jak mnie oglądacie, to dobrze wiecie, że cały czas robię te zakupy za pomocą Letyshops. No bo wiecie, jednak fajnie mieć zawsze niby to mały procent, ale zawsze coś. Także polecam Wam, linki macie w opisie, rejestrujcie się, zakładajcie wtyczkę i co? Widzimy się na zakupach na AliExpress. Cześć, witam Was, dzień dobry, jest już kolejny dzień i chciałabym Wam pokazać, co wczoraj kupiłam, bo no troszeczkę tego się zebrało. Pomijając już to, że kupiłam kalendarze adwentowe, najpierw pokażę Wam może rzeczy inne od kalendarzy. Kalendarze zostawimy na koniec. Zaczniemy od rzeczy, które kupiłam 2-3 dni temu w Gdańsku, bo też jeszcze byłam w Gdańsku, z Bath & Body Works. Słuchajcie, jeżeli macie TikToka i przeglądacie TikToki, to tam bardzo teraz często były takie popularne filmiki, jak dziewczyny pokazywały, czym się myją i w ogóle. I zauważyłam tam takie żele do kąpieli, balsamy i w ogóle z firmy Into the Night, tak to się nazywało. Zobaczyłam, że to jest w Bath & Body Works. Bath & Body Works jest w Gdańsku, ale te żele były kosmicznie drogie. Jeden żel pod prysznic kosztował stówę, 99 zł. Peeling też 99, naprawdę było no tragiczne ceny. No i pojechałam zobaczyć i słuchajcie, była taka promocja, że jak kupowaliście 3 rzeczy, to 4 mogliście dostać za darmo, wybrać sobie jakieś inne 4. Czyli wchodziło na to, że płacicie za 3 rzeczy, a 7 dostajecie. Więc już się na to skusiłam i słuchajcie, zapłaciłam dokładnie 257 zł, zapłaciłabym około 600 zł za 7 płynów. Nie tylko płynów, bo już Wam pokazuję, co tu mam. Spójrzcie, to jest właśnie ten płyn, kremowy żel pod prysznic. On tak pięknie pachnie. Jest to coś cudownego, słuchajcie, te żele to są najlepsze żele na świecie, jakie istnieją. To nie jest w ogóle sponsorowane. Chciałabym, żeby mnie sponsorowali, żebym nie musiała tyle wydawać na to. Kupiłam takie dwa. Chyba te żele kosztowały 89 albo 79. Dalej z tej samej firmy kupiłam peeling do ciała. Jest tak cudny, tak samo pachnie, w ogóle jest taki błyszczący, ma takie glow, macie tak gładziutką skórę. W ogóle ten zapach, jak robiłam peeling, potem żelem się umyłam, to zapach tak długo się utrzymuje, że to jest naprawdę kosmos, jest to po prostu przecudowne. Dalej kolejny produkt to jest krem do ciała i dalej mam jeszcze balsam do ciała. I proszę napiszcie mi, czym różni się krem do ciała od balsamu do ciała, bo nie mam bladego pojęcia, muszę jeszcze raz o tym poczytać, no ale naprawdę nie wiem. No i kupiłam wszystkie możliwe rzeczy właśnie z tego Into the Night, wyszło mi raz, dwa, trzy, cztery, pięć rzeczy, więc mogłam jeszcze dwie dobrać, więc obok stała kolekcja In the Stars. Nie wiem, czy to jest ta sama firma, czy nie. Podobnie w ogóle, no podobnie, w ogóle takie żele, wiecie, tej samej wielkości, w ogóle podobnie to wygląda. To też jest kremowy żel pod prysznic i Też cudownie pachnie. I tu dalej mam krem do ciała. Także takie były zakupy w Bath & Body Works. Tego złotego, wiecie, jakoś nie polowałam na to, nawet nie wiem, co to jest, ale stało obok, wyglądało podobnie i mogłam dobrać jeszcze dwie rzeczy za darmo, więc postanowiłam, że właśnie dobiorę tamte rzeczy. Teraz, który to był żel, który ja używałam? Bo miałam użyte dwa żele i teraz tak spakowałam, że nie wiem. Przejdziemy teraz do Kika. W Kiku kupiłam takie same naprawdę świąteczne rzeczy, już Wam pokazuję. Po pierwsze mamy taką choineczkę, no jest po prostu przepiękna. Postanowiłam, że w tym roku cały pokój będzie robiony na czerwono. Mam pełno światełek i w ogóle no, będzie na czerwono. I ta choineczka kosztowała 14,99, więc serio malutko. Nie wiem, czy tu brakuje bombek tutaj, bo tu dopiero zauważyłam, że to jest tak pusto. No i taka malutka choineczka. Postanowiłam, że tak mówię, o kurde, postawię ją sobie gdzieś koło łóżka, będzie fajnie wyglądała. Kolejną rzeczą z Kika jest taka girlanda. Jeszcze tego nie odpakowywałam, ale zobaczyłam. Gdzieś to, wiecie, powieszę takie czerwone, bo była bardzo tania, kosztowała dokładnie 4 zł, 1 euro, więc postanowiłam, że też ją wezmę. W ogóle wszystko jest taki sam odcień, więc super. No i ostatnią rzeczą z Kika jest taka gwiazdka, też w takim łańcuchu świątecznym. Wszystko ma taki sam odcień, naprawdę chcę mieć bardzo czerwono. I cena tej gwiazdki to 8,99, 1,99 euro, niecałe 2 euro. Nie jest też taka malutka, gdzieś ją właśnie chcę sobie powiesić może na tej ścianie, gdzie są światełka, albo nad telewizorem. Nie wiem, kochani, ale dajcie znać, czy chcecie właśnie filmik z dekorowania pokoju na święta, na zimę. Myślałam, żeby to zrobić w pierwszym vlogmasie, bo vlogmasy w tym roku oczywiście będą. Dajcie koniecznie znać, czy chcecie właśnie taki filmik. Okej, przechodzimy do Tigera. W Tigerze już kupiłam kalendarze świąteczne, eka adwentowe, zaraz wam o nich powiem, ale najpierw rzeczy, które kupiłam w Tigerze świąteczne. Takie lampeczki świecące z napisem Merry Christmas, można takie fajnie rozwiesić. I tak żałuję, bo w Tigerze była wielka promocja. Boże, dlaczego ja nie kupiłam dużo rzeczy? Boże, minus 50% na te takie chyba wszystkie świąteczne rzeczy i te lampeczki wyszły mi po 5 zł, a były po 10. Tak żałuję, że nie wzięłam więcej, a dzisiaj już sklepy chyba zamknięte. Kolejną rzeczą z Tigera jest taka girlanda z ciuszkami świętego Mikołaja i ona wyszła też chyba po 5 zł albo 4 zł. Też żałuję, że nie kupiłam więcej. Więc kolejne takie dwie świąteczne rzeczy do dekoracji pokoju mamy. No i w Tigerze były kalendarze adwentowe. Jeden był po 30 zł, a drugi po 15. Ten kalendarz nie powiem Wam, z czym jest, na razie Wam nie pokażę, tylko po prostu pokazuję Wam, że mam kalendarz jeden z Tigera. Mam drugi, oczywiście będę je otwierała, ten jest troszeczkę cięższy, ten był chyba, nie, ten był tańszy właśnie. I wiecie co? Na ten za 30 zł nie było promocji, a na ten za 15 zł była promocja i on kosztował 7,50. Kumacie? Kalendarz adwentowy 24 okienka. Słychać, że coś tu jest, jest ciężki, za 7,50. Masakra. Wszystko takie czerwone, świąteczne tutaj. Okej, przechodzimy do Douglasa. Kalendarz adwentowy z Douglasa, ten taki największy. Oczywiście będę go otwierała na kanale, jak i te z Tigera. I słuchajcie, też trafiłam na promocję w Douglasie, że było minus 20% na wszystko i na te kalendarze adwentowe też było minus 20%. On kosztował 149. Można obliczyć, że tam minus 20% ile wyszło. I kolejny kupiłam jeszcze jeden kalendarz adwentowy, była promocja, to mówię, wezmę jeszcze jeden, taką kosteczkę, ona chyba kosztowała 119 zł ta kosteczka. Więc kupiłam aż 4 kalendarze adwentowe.
Będzie otwieranie, dajcie znać, czy chcecie otwieranie właśnie kalendarzy adwentowych. Jeżeli tak, to może zrobię, że nie tylko raz w tygodniu otwieram kalendarze adwentowe, ale dwa razy w tygodniu na przykład. Proszę Państwa, profesjonalne oświetlenie do nagrywania. Taki jest efekt tego profesjonalnego oświetlenia, a teraz proszę je zgasić. Tak jest bez. Poproszę efekt. Dziękuję, mam ogromne wory pod oczami, ale to nieważne. Słuchajcie, nie jest wcale ciemno, bo jest godzina 16:17, ale my siedzimy w ciemnym pokoju. No i co ja teraz robię? Już Wam pokazuję. Słuchajcie, Michał tego nienawidzi, ale w co ja gram? Cieszysz się, Michał, że rozstrzelę sobie rundkę?
W sensie mi to nie znaczy przeszkadza mi trochę to, że jak razem sobie siedzimy, to zamiast sobie ze mną pogadać czy coś, to ciągle grasz.
Nie ciągle gram, bo ja się od tego uzależniłam. Among Us, jej! Kto chce kolejny odcinek z Among Us, pisze w komentarzu, że on chce. Ja walę sobie rundkę i się nie chce włączyć. O, włączyło się idealnie. No to pa, pa, walę sobie rundkę, pa!
Dobra.
Dobra, nie było dzisiaj sklepy zamknięte, ale wy mi pisaliście na Instagramie, że są jakieś otwarte jeszcze. Dzisiaj byłam też w Kiku, też był otwarty. Więc mówię, dobra, jedziemy, Michał, do galerii, bo chcę z Douglasa kupić sobie to coś tam z Florencji, to jest tak teraz sławne, a jeszcze nic z tego nie miałam, także mówię, chcę sobie zobaczyć, co to jest za firma. I piszecie, że Douglasa są otwarte, ale przyjeżdżamy do galerii i jakiś sklep z rzeczami do włosów w ogóle są otwarte, Hebe Rossmann otwarte. No Kik, czemu w ogóle Kik jest otwarty? Niby są otwarte, ale Douglas był już zamknięty, więc zostało mi tylko zamówić, ale nie chce mi się jakoś za specjalnie czekać. No ale nic mi innego nie pozostało. Mamy tam śpioszka. Halo! Dzień dobry. O, nie śpisz. Myślałam, że sobie śpisz słodko. No ale już wróciliśmy z zakupów. No i w sumie co? Będę kończyć zakupów. Zakupy, słuchajcie, wszystko zamknięte, spożywka otwarta, to były zakupy. No ale co, będę kończyć ten filmik, tego vloga. Zobaczyłam, że vlogi Wam się podobają, piszecie mi, że więcej vlogów, dlatego postanowiłam nagrać takiego chilloutowego vloga teraz. Dajcie znać, czy takie filmy Wam się podobają, czy chcecie ich więcej. Ja się teraz z Wami żegnam, koniecznie zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie vlogów więcej. Subskrypcję, nie muszę Wam tego mówić, tutaj macie czerwony przycisk, taki sam na dole klikamy. Jeżeli jesteście nowi, to oczywiście wiecie, co robić. Ja się z Wami żegnam, buziaki, pa pa!